Słuchajcie, chciałbym Wam zaprezentować jeden z produktów e, przeznaczony do e, tradycyjnego, tradycyjnej metody badania dna głębokości. Markery. Markery firmy Korda. E, markery występują w dwóch wielkościach, jako mały oraz duży. E, markery wykonane z balsy, e, materiału mega wypornego, z fluo końcówkami pomarańczowymi, bardzo ładnie widocznymi z dalekich dystansów. Mały marker przeznaczony do, do dystansów do stu metrów, duży marker do dystansów powyżej stu metrów. Dostępne także w zestawach, w tak zwanych kitach, z przejściówką, z tak zwanym buforem oraz e, ciężarkiem.